Jeśli czekacie na drugą część drugiego sezonu Wednesday, to mam dla Was pięć propozycji od Tima Burtona w podobnym klimacie. Numer 1. Osobliwy dom pani Peregrine. I ten film najbardziej przypomina mi Akademię Nevermore, bo mamy tutaj szkołę pełną dziwnych dzieci z niezwykłymi mocami, tajemnice i groźnych przeciwników. Fun fact, Tim Burton kręcił część scen do tego filmu w Belgii, żeby właśnie jeszcze bardziej podbić ten mroczny, baśniowy klimat. Numer 2. Mroczne cienie. Tutaj mamy ekscentryczną rodzinę i wampira z XVIII wieku, który próbuje odnaleźć się w latach 70. To trochę taka rodzina Addamsów, tyle że z czarownicami i wampirami. Numer 3. Beetlejuice i Beetlejuice Beetlejuice, czyli klasyk o duchach i dziwacznym egzorcyście z zaświatów. A w nowej części gra nawet Jenna Ortega, więc w sumie można to nawet uznać za taki spin-off Wednesday z większą ilością gadających truposzy. Numer 4. Totalny must watch, czyli Edward Nożycoręki. Historia outsidera, który nie pasuje do reszty społeczeństwa. Brzmi znajomo? Fun fact, to pierwszy film Tima Burtona z Johnnym Deppem i początek ich wieloletniej współpracy. A poza tym mamy tutaj gotycki klimat, dużo melancholii, więc myślę, że Wednesday byłaby zachwycona. I numer 5, Frankenweenie, czyli wzruszająca historia o chłopcu, który próbuje ożywić swojego psa. Creepy eksperyment, który spokojnie mógłby być zadaniem domowym Wednesday na lekcji biologii. A tak w ogóle to remake krótkometrażówki Burtona, którą stworzył w latach 80. Polecam.